Cześć, witajcie, z tej strony Hubert. Witajcie w kolejnym odcinku. Dzisiaj jest piąty, dziewiąta trzydzieści. Eee, ostatni przegląd porzeczki, w tym no przed kombajnowaniem. Zamierzamy kombajnować koło czwartku. Wy będziecie mieli chyba to o jeden albo dwa dni na YouTubie opóźnione, bo jutro, znaczy musimy jeszcze nagrać filmik, znaczy będę nagrywał filmik z y, tam małych jeszcze przeróbek kombajnu, bo tam będziemy światło przenosić. E, jutro też jest umówiony serwis, który, znaczy no uruchomienie kombajnu nowego, e, więc e, w czwartek planujemy wyjechać w porzeczkę czerwoną, odmiana Roland, jak już mówiłem. Jak się prezentuje. Już widzicie, czy nie? Elegancka czerwona eee, jest. Właśnie zaczniemy chyba od tego kawałka, ze względu na to, że tutaj są krzaki, e, widzicie, stojące, mało jest leżących. E, a czemu tak? Nie, ponieważ, tak jak powiedziałem, krzaki są stojące, to porzeczka też jest bardziej dojrzała. Tam, gdzie są krzaki bardziej wyłożone, tak jak na przykład ten krzak, ale to jest pojedynczy krzak, to powinien być cały czerwony, ale nie, spójrzcie, tutaj są jakieś przebarwienia jeszcze zielonych. To właśnie tam, gdzie jest więcej leżących, tam jeszcze porzeczka nie doleciała. A spójrzcie, tu są krzaki czerwone, znaczy stojące. I spójrzcie, od dołu do góry wszystko czerwone. Eee, także liście, tak, można to urwać. Słodkie, naprawdę słodkie. Dobre są. Eee, tutaj mamy kawałeczek półtora hektara. Eee, rządek ma, dowiedziałem się, sześćset dwadzieścia metrów jeden. Mamy siedem rządków. Eee, więc tak to się prezentuje. Weźmy tutaj, zobaczymy. No właśnie, jeszcze tam miejscami jest, są zielone, dlatego jeszcze tam mamy dwa dni im dajemy. Dzisiaj wtorek, w czwartek zaczynamy właśnie. Wjeżdżamy. Z czarną czekamy, ponieważ tendencja jest wzrostowa.
Tak to się prezentuje. Nie wiem, czy wy to dobrze będziecie widzieć, kamerka to odda. To wszystko. Nie, plon. Plon będzie dosyć spory, jeśli chodzi o tą porzeczkę. Jeśli chodzi o czarną, no to niestety tam się nie popiszemy plonem. A startujemy z czarną, ponieważ jej troszkę mamy. I nam się zejdzie trochę z kombajnowaniem, tym bardziej, że nowy kombajn, uruchomienie, e, ogólnie wprawienie się w... ogólnie jak to się kombajnuje, bo to jest kombajn na elektrozaworach, jest terminal, to sterujemy kombajn z terminala, więc e, jest inaczej niż w naszym poprzednim kombajnie. Jest inaczej nawet ze względu, że działamy z tyłu ustawienie e, taśm, ustawienie, e, tam są ogólnie, ustawiamy dwie taśmy, nie jedną, tak jak w naszym poprzednim kombajnie, i tam inne takie ustawienia. Jutro przyjedzie serwis, zobaczymy co i jak. Jeszcze tu podejdźmy, zobaczymy, to jakaś, ogólnie na górkach jest taka ma bardziej margiel. Czekajcie, to sobie kamerka mi wygasła. Tak to wygląda. Dlatego zaczniemy od tego pola. Najpierw ja bym powiedział, że już gotowe to pole można kombajnować. Czekamy właśnie na serwis. W, w czwartek rano podjedzie yy, samochód, jest zamówiony i samochodzik jeden sprzedamy, znaczy no, kombajnujemy. W piątek następny, więc będziecie mieli vlogi z kombajnowania przez najbliższe kilka dni, podejrzewam. Także tak. Tak się u nas prezentuje porzeczki. Ogólnie prosiłbym was, e, piszcie mi w komentarzach, jakie są, znaczy miejscowość, znaczy miejscowość, e, nie piszę dokładnie miejscowości, bo wiadomo, że tak nikt nie napisze, ale piszcie takie, załóżmy, powiat ten i ten, albo województwo takie, takie, cena taka i taka jest za porzeczkę. E, piszcie mi, napiszcie mi ceny porzeczki czarnej i czerwonej. Po prostu chcę zobaczyć, jaka jest różnica między województwami. Wiem, że jest spora pomiędzy województwem lubelskim, tak jak my tutaj się znajdujemy, a innymi województwami. Więc no cóż, piszcie w komentarzach co i jak. Dziękuję za oglądanie. Widzimy się jutro. Dzięki, na razie, cześć.